A jeżeli prawdę mówiąc, to bardziej ja myślałem o drużynowy medal. Indywidualny to chciałem walczyć, ale nie byłem do końca pewny, czy będę miał medal. Ale drużyna bardziej stawiłem. To mój bieg, to był plan, to żebyś utrzymać na ten na podbieg. To jest strasznie ostry podbieg był, żebyś utrzymać tę grupę, żebyśmy nie uciekli. Jeżeli wytrzymam aż do końca ten podbieg na do trzydziesty szósty kilometr, to potem dam radę, ale wcześniej było to plan, żebyś nie, nie uciekli mi. Już podbieg w połowę skończyłem, no jak mi pozostało około pięćdziesiąt metrów, ten na ostatni podbieg, coś się źle się czułem, zahamowałem się, ale w końcu to już od razu się już puścił mi i zacząłem już ruszyć. O, już dopiero, że na moście, na ostatnim, ten jak widziałem go właśnie tam metę, to już zacząłem się walka o medal, ten na którym mam ten miejsce, drugie miejsce. Walczyłem do końca, właśnie przyspieszenie tam już miałem. A na początku przed tym mostem to jeszcze nie byłem do końca pewny. Na początku biegałem krótki dystans, ale od kiedy zacząłem pierwszy mój maraton Dębno, to już byłem pewny, trzeba próbować aż do końca tym maratonem. Mi się podobało i dlatego już dalej biegam maraton. Jak mam taki główny start, coś, to bardziej wyjeżdżam do Etiopii, przygotować właśnie na start, bo tam grupowy mam trening. I kiedy jestem mniej startu, to w Polsce do Szklarskiej czy gdzieś wyjeżdżam na obóz i trenuję. W tym roku to cel, żebyś powalczyć o jak najlepszy wynik, czy miejsce to było. To się już dzisiaj, że już moje marzenie się spełniło. A na dalsze to jeszcze mamy czas, zobaczymy jak będzie. Prawie połowę mojego życia już mieszkam w Polsce. To bardziej to już czuję jako Polaków niż w Etiopii, ale tam wyjeżdżam na krótki czas, tylko na trening. I tu już mam swoją rodzinę, żona, dziecko, mam córka i syn. I czuję się teraz lepiej tu w Polsce. Dla córka to było maraton warszawski Łódź, a teraz, teraz na syna to już to było <laughs> dzisiejszy bieg.